Dobry wieczór. Zobaczymy dzisiaj spadające parówki i natychmiastowy, błyskawiczny atak. Film został zwolniony ośmiokrotnie. To jest ułamek sekundy, jak spadają. Naprawdę człowiek by nie miał szans. Obejrzyjmy to w normalnym tempie. Nawet nie można prawie zauważyć tej parówki spadającej. A jednak pies nie dość, że widzi, to jeszcze łapie. Tu już Milka sięgała po nagrodę. I jeszcze raz obejrzyjmy spadający fragment parówki w zwolnionym tempie. Oczywiście nie zawsze się uda i tutaj kłem uderzyła o parówkę. W tym tutaj przypadku perfekcyjnie wiedziała, kiedy otworzyć paszczę. My nie zdążymy, tylko przypadkiem. Teraz spójrzmy, jak to wygląda w normalnym tempie. No nie widać, no nie widać. I ona nie wie, kiedy rzuca. I jeszcze. O, wspaniale. Ona łapie na dolną część szczęki. I hop, sasa po nagrodę. Dziękujemy za uwagę. Haniu, nie będziesz miała już parówek.